Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team. Oczywiście jest to piętnasta odsłona FIFA. Nie, Boże, to nie jest piętnasta, to co ja powiedziałem? W FIFA piętnaście Ultimate Team oczywiście seria Kolumbijskie Bestie. No i dobra, w tym odcinku chciałbym wam przybliżyć skład, jaki jak na razie mamy, bo doszło tutaj do naprawdę sporych, sporych zmian. W każdym razie jestem teraz chory, co jest opcja, że możecie słyszeć po moim głosie. No i wykorzystałem to, trochę pograłem sobie w futa, no i skleciłem jaki taki skład. No tutaj nie ma żadnych fajerwerków, od razu wam po-, powiem, tutaj żadnych fajerwerków nie ma. Są po prostu e, zwykli zawodnicy z Kolumbii, chociaż tak na dobrą sprawę nawet nie wiedziałem, że Kolumbia ma aż tylu dobrych zawodników. No te oczywiście te podstawowe bestie, ten ich podstawowy skład, no to dobra, jasne, ale że aż tylu zawodników, którzy są godni uwagi, a są brązowymi albo srebrnymi, wow, tego naprawdę nie wiedziałem. Dobra, lecimy sobie tutaj z kompletowaniem całego składziku. Jak widzicie, tutaj są przeróżni zawodnicy, zaraz zresztą przejrzymy ich wszystkich. Em, tutaj oczywiście Zapata, który jest tak na dobrą sprawę z nami od samego początku tej serii razem z Ibarbo. No i na prawej pomocy nie mamy prawego pomocnika, tylko mamy prawego skrzydłowego. Będę musiał mu zmienić formację, boże, formację, będę musiał zmienić pozycję. Dobra, no więc teraz sobie rozpocznijmy od przyjrzenia każdego z poszczególnych zawodników. Dobra, więc tak. Na bramce mamy Ospinę, tego zawodnika już znamy. Yy, chwila, no to dobra, możemy lecieć od Palaciosa, od prawego obrońcy. Palacios, prawy obrońca, srebrny, sześćdziesiąt pięć overalla, co widzicie na swoim ekranie, i siedemdziesiąt dziewięć tempa, sześćdziesiąt trzy obrony i siedemdziesiąt osiem fizyczności. Średnia, średnia, naprawdę jak teraz w FIFA piętnaście się liczą szybkie podania, tempo i to wszystko, to wydaje mi się, że ten prawy obrońca będzie jak najbardziej ok na początek do naszego składu. Ok, środek obrony, no tutaj znamy tych zawodników, siedemdziesiąt pięć obrony, siedemdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt trzy fizyczności i metr osiemdziesiąt wzrostu. Bardzo dobrzy środkowi obrońcy, bardzo szybcy też na dodatek tutaj obu, i Franco, i Alvarez. E, naprawdę bardzo wysocy, ba-, czy tacy bardzo wysocy to nie, ale bardzo szybcy, mają dobrą obronę i w miarę dobrą fizyczność, więc wydaje mi się, że tutaj nie można cze-, niczego chcieć więcej. E, tutaj jest Mojica, mam nadzieję, że tak się ciebie czyta, siedemdziesiąt osiem tempa, co też jest w miarę okej, też jest w miarę okej wartością, ale tutaj mimo wszystko, to tak jak mówiłem, to jest, my tylko i wyłącznie to są takie przejściowe, przejściowi zawodnicy. E, dążymy powoli do tych naszych ulubionych zawodników, do tych naszych ulubionych bestii. Trzy gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek i w sumie tak poza tym to nie wiem, co ja wam mogę tutaj przy nim przybliżyć. E, dobra, Meja, zawodnik, który może nie należy do najszybszych, ale jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o fizyczność i o obronę. Jest taką, szczerze powiedziawszy, ścianą. E, i to samo się tyczy naszego drugiego środkowego pomocnika defensywnego, jakim jest Sanchez z Aston Villa. Jest to dwóch zawodników, którzy mają naprawdę bardzo, bardzo podobne statystyki. Tempo jest u nich takie same.
I są to takie nasze dwie ściany, jeżeli chodzi o pomoc defensywną. Wydaje mi się, że jest ok z nimi, tym bardziej, że tylko dwa punkty różnicy overalla pomiędzy nimi jest. No ale dobra, lecimy sobie dalej, a jest tu nasz prawy skrzydłowy, prawy pomocnik, cztery gwiazdki słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek, osiemdziesiąt sześć tempa. No i ten zawodnik naprawdę wydaje mi się, że może tutaj porobić fajne rzeczy na skrzydle, będzie fajne piłki dorzucał do Ibarbo i będziemy mogli naprawdę z nim dużo zdziałać na tym skrzydle. Dobra, lewy pomocnik jest to Pa, Pachoj, Pachoj, mam nadzieję, że tak się ciebie czyta, Pachuju, mam nadzieję, że Pachuj to dobrze. siedem, y, metr siedemdziesiąt pięć centymetrów, metr siedemdziesiąt pięć centymetrów, co ja mówię? Metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, trzy gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek, to nie wiem wszystko, chciałem, żeby chociaż te trzy gwiazdki sztuczek były, żeby te heel to heel albo e, ruletkę można było zrobić na tym skrzydle. osiemdziesiąt pięć tempa i wydaje mi się, że tutaj też będzie mógł ładnie zejść sobie ze skrzydła do środka, bądź też dograć jakąś piłeczkę. Dobra, S P O to jest oczywiście Zapata, zawodnik, na którym się tak na dobrą sprawę bardzo pozytywnie zaskoczyłem w naszych, e, w ośmiu spotkaniach, jakie rozegrałem, z czego z dwóch mnie wypieprzyło, no nie, z dwóch, nie, z jednego, z jednego mnie wypieprzyło, no to dobra, liczmy, że tych w siedmiu spotkaniach zdobył dwie bramki i trzy asysty, naprawdę bardzo dobrze, pozytywnie się zaskoczyłem na tym zawodniku, trzy gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek. No ale dobra, przejdźmy do wisienki na torcie, czyli do Wiktora Ibarbo. Wow, no tego zawodnika nikomu nie trzeba przedstawiać, siedem rozegranych meczy, sześć bramek i jedną asystę, naprawdę to jest istny czołg. W czternastce to był czołg, w trzynastce to był czołg, w dwunastce to był dziwny czołg, który był środkowym pomocnikiem ofensywnym i większość ludzi grało, z nim, grało nim na S P D. A teraz jest jednym z najlepszych napastników, no ale dobra, to jest na marginesie, to jest FIFA, to się wszystko dzieje. osiemdziesiąt driblingu, dziewięćdziesiąt jeden tempa, siedemdziesiąt jeden strzałów i siedemdziesiąt osiem fizyczności, no i jest nareszcie te cztery gwiazdki sztuczek. No, widzieliście to nawet w poprzednich odcinkach, nawet można z nim zrobić Berbatow, spin, cokolwiek, e, heel to heel w polu karnym, on się nie dość, że przepcha, to jeszcze jak przypieprzy, to prawdopodobnie zabije każdego na swojej drodze, ta piłka po prostu będzie rozrywać koniczyny, będą mózgi wylatywać poza stadion, a Ibarbo sypnie tak czy siak bramkę. W każdym razie, tak się prezentuje ten skład, jak na razie. Będę sobie powoli nim grał, będę co jakiś czas nagrywał odcineczek i zobaczymy, jak to wszystko się powoli będzie układało w tych kolumbijki, kolumbijskich bestiach. No i mam nadzieję, że będziemy już dążyć coraz do tego już naszego podstawowego składu, do którego dążymy od samego początku. No i ja się z wami żegnam, to było na tyle w tym krótkim odcinku. No i cóż, na razie, cześć! A, jeszcze jedna sprawa. Nie zapomnijcie pochwalić się w komentarzach waszym składem, może już zdążyliście skręcić coś ciekawego, może nie muszą to być koniecznie sami najdrożsi zawodnicy, ale może zdążyliście ogarnąć jakąś fajną hybrydę, z chęcią na to zobaczę, więc śmiało piszcie i wrzucajcie linki do swoich hybryd w komentarzu. Na razie, cześć!